Dobra, kochani, dzisiaj będziemy się bawić penisem w łapę. No nie moim! Amebo umysłowa. Dzisiaj wyruszam na misję wyłowienia GoPro z rzeki, ponieważ Szymon nie umie rzucać. To jestem mały ja. W górach. A to duży ja w górach. To maluch w Paryżu. No a to ten drugi, też w Paryżu. Nad morzem. No i znowu nad morzem. Wspomnienia, emocje, przeżycia mogły istnieć tylko i wyłącznie dzięki nam samym. Dzięki temu, że jesteśmy zdolni zapisywać. Dlatego też staram się udokumentować każde zjawisko, jakie się wydarzyło w moim życiu albo się wydarzy. Będę wrzucał przez całe wakacje codziennie nowy film. Bardzo śmieszny. Dobra, pozdrawiam was kochani, subskrybujcie, yo!